Zaczęło się na początku lat osiemdziesiątych, przyjechałem tu w Bieszczady z Katowic i tak sobie siedzę już do dziś, czyli do dwudziestego pierwszego roku, dwa tysiące. Wypał zacząłem na Mikowie, to jest nadleśnictwo Komańcza, a później już od Jasła aż po Przemyśl pracowałem przez te blisko czterdzieści lat. No, zajmowałem się tylko przy tym wypalaniu cały czas. Taki piec się zakłada, prawda, drewnem. Teraz już się nie miesza drzewa, żeby tam było jakieś, tylko trzeba jak się pali z buka, to z buka odpowiednio ułożyć, rozpalić to odpowiednio, później jak już się dopali, pouszczelniać, no i w kółko to samo jest, tak jak w każdym zawodzie. Przypuśćmy, że na tonę trzeba dziesięć metrów drewna, no to taki piec jak się załaduje, wybierze go, ma być tona drewna. Cztery dni na, na jeden piec trzeba liczyć, na jeden cykl cztery dni, bo to trzeba y, trzydzieści godzin palić, prawda, później musi dwie doby stygnąć. Czyli ja bym miał taki, co czwarty dzień można robić piec. O! Nic tutaj nie unowocześnimy już, chyba że jakieś inne piece, bo już są inne piece ekologiczne. Może coś, ale ja już w te piece nie będę wchodził, zostaję na retortach. Bo jeszcze zaczynałem, to były kopce kiedyś, w kopcach się paliło, no ale to już, to już jest naprawdę przeszłość. Teraz to są te i jeszcze tam ze trzy cztery wypały. Po prostu to tak ktoś robi już jak robił, to robi, żeby z rynku nie zejść, prawda? Gdzieś ma jakieś umowy tam za granicą, to już musi. No i euro jest trochę droższe, to może za granicę się opłaca, a tak na kraj to nie ma żadnego sensu. Może jest teraz mniejszy zysk, na cenowo nie, nie, nie jest to satysfakcjonujące, no i ja wiem, już może nie tak atrakcyjne i nikt nie chce w tym robić, każdy patrzy robota czysta w domu, żeby był. Nie ma za bardzo chętnych, już nie, nie, to już się skończyły te czasy. Nie ma już. Koniec, nic nie zrobimy. A tu jednak trzeba siedzieć cały czas prawie, tak? Tak jak na bacówce górole, tak my tu siedzimy. Ja mam coś tu w gardle też pewnie z tego kurzu, może z papierosów więcej. Ale to przechodzi. No i z wody mineralnej, gazowaną wodę się pije. Gorąco jest, to i gardło tam gdzieś coś odczuwa. Ja nawet jak jestem ubrudzony, bardzo dobrze się czuję. Ja już o drugiej w nocy wstaję i otwieram piec i, i się brudzę, żeby tylko brudnym być. Człowiek chce, to pracuje, prawda, żeby zarobić na jedzenie, to trzeba robić. Nie ma stróża, który stoi nad tobą, nie ma godziny pracy, że na siódmą czy na ósmą i tam do tej czy od tej pracujesz No kiedy, kiedy ci się chce, to pracujesz, jak nie, to nie musisz. O. Taka wolność jest, spokojne takie życie jest, bezstresowe, o. I żeby tak dalej było. Jestem zadowolony, jakbym jeszcze raz się urodził, przychodzę na wypał. Nawet wcześniej, już po podstawówce. <laughs> Już po podstawówce jestem na wypale. To się człowiek przyzwyczaja po latach już. To mnie głównie cieszy jeszcze, jeszcze, jeszcze tak, jeszcze sam za siebie człowiek odpowiada, jakoś to, to jest dobrze tak.